Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Goodnefa czarny laminat o wartości prawie 500 zł. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się 28 lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Case Dropie, mamy 826 zł. No i na samym starcie sobie potwieramy różne skrzyneczki, na przykład te eventowe, a później przejdziemy sobie do fabryki, w której wrzucimy sobie aż 8,5 tysiąca serduszek. Na sam start polecimy sobie z eventową skrzynką Eliksir Miłości i zobaczymy sobie, co z tego MK Player tu. No chyba będzie dobrze, chociaż zobaczymy jaki stan. 77 zł, no nie najlepiej, ale dobra, otworzymy sobie jeszcze raz, bo w sumie nie ma za dużej straty. Przypominam oczywiście o tym, żeby no brać udział w evencie, bo jest bardzo fajny evencik. O, P90 za 88 zł. Dobra, i zobaczymy sobie, co nam teraz poleci. A dobra, jeszcze raz sobie otworzymy, zaufam tej skrzyneczce. Mam nadzieję, że coś fajnego. A tym fajnym będzie znowu P90 w jakimś lepszym stanie może, albo coś? Czy nie? 26, no dobra, no to sprzedamy sobie tutaj, że stówka straty, więc sobie uciekamy z tej skrzyneczki, ale papuszki nierozłączki, otworzyłbym w sumie z 15 tych skrzyneczek, zobaczymy sobie, co tam z papużek nierozłączek nam poleci, nie? Czy nie zagłusza tutaj case dropik. O, P90 Asimov, to chyba będzie plusik. W sumie 101, co to jest tyle warte? Aha, te dwa uspy są tyle warte. No dobra, ale to w sumie tylko ile? 94 wydaje, 6 zł. A WP, o, teraz może być, o kurde, ale fajnie teraz poleciało. 159, no dobra, teraz już fajnie. Dobra, i trzeci raz sobie otworzymy tą skrzyneczkę, zobaczymy sobie, co nam teraz poleci. Czy coś dobrego? No nie, potężna strata już. Potężna strata, 4 zł, a wydaliśmy 94, 90 zł straty. Skrzynka walentynkowa teraz. Zobaczymy sobie, co nam poleci. Tym razem ze skrzynki walentynkowej. Kolonie, konspiracja. No nie najlepiej, nie najgorzej. No w sumie 33 zł, wydajemy 70, czyli jednak jest źle. Dobra, lecimy sobie z kolejnym otwarciem tych skrzyneczek i AWP Fever Dream, Digielek Konspiracja. 62 zł, no dobra, ostatnią szansę damy tej skrzyneczce, nawet nie wiem, ile mam środków. Zobaczymy sobie, czy coś nam z tego wyleci w tym momencie. Chatterbox, Nemesis, nie ma nic ciekawego. 51 zł, no strata, strata. Dobra, otworzymy sobie z 10 Amore Mio, bo to są tanie skrzyneczki. I są bardzo małe szanse, że coś dropniemy. Wolałbym mieć na przykład na tanio skóry nie sprzedam albo coś. No i tutaj mamy Dobra, otworzymy sobie po raz kolejny tą skrzyneczkę i zobaczymy sobie, co nam teraz poleci, czy coś dobrego, może tak, może nie. Decimator i Leaded Glass, czyli 49 zł, 50 zł, wydaliśmy 35, 15 zł na plus, fajnie. Dobra, tą sobie otworzymy raz, tylko tak dla testu sobie zobaczymy, co nam leci. 18 zł wydajemy i dostajemy coś czerwonego, może nie. Umpik Moonrise i chyba nic więcej. 15, no w sumie nie jest źle. Dobra, odświeżymy sobie, zobaczymy, ile mamy. Ile mamy? 561. To dwa razy otworzymy sobie tanio, skóry nie sprzedam. Ta skrzynka jak już da, to ładny profit. Ostatnio na streamie, z tego co pamiętam, to chyba zrobiłem z 800 zł na tej skrzynce zrobiłem 8000, ale wszystko jeszcze na tym samym streamie przegrałem. No ale płomień Chantigo niestety nam nie da tego profitu. Więc zostaliśmy 200 zł stratni teraz przy tej skrzynce, ale może teraz coś dobrego, kosa? Jest Gut Knife Gamma Doppler, jest dobrze. To sobie sprzedamy. 558, dobra, to teraz razy dwa sobie otworzymy tą skrzynkę. W sumie skrzynkę polarną bym sobie otworzył. Skrzynię polarną, bo w sumie czemu by nie. No dobra, tutaj nie ma nic ciekawego. Wiecie co? Skrzynia... No kurde. Skrzynia 50% knife zdrożała. O kurde. Skrzynia 50% knife zdrożała. Widzę, że koski się zmieniły. Ja tutaj nadal trzymam tę M9 Safari Mesha. Zobaczymy sobie, co nam teraz z tego poleci. A, nie mogę, w sumie tyle przesadziłem trochę. Dobra, weźmiemy sobie 3. 3 mogę, dobra. Cyk. I zobaczymy sobie, czy poleci nam z tego kosa. 50% knife, jest jedna kosa, która nam niestety nie da profitu. Chyba że 273. No nie, nie dało profitu. Może dwie mogę otworzyć? Dwie mogę jeszcze otworzyć. Dobra. To otworzymy sobie te dwie. I zobaczymy sobie, czy coś dobrego. Są dwa noże, okej, są dwa noże, jest git. Idziemy sobie na upgradera teraz. Poupgrade'ujemy sobie te skiny i zaraz idziemy wrzucić wszystkie serduszka, co mamy. To mam dziewiątkę oczywiście sobie zostawiamy. To sobie damy razy dwa, damy sobie na fast mode'a i nie siedzi niestety. To sobie damy na razy dwa, damy sobie na crazy mode'a i dodamy sobie balans cały. 75% chyba było, z tego co widziałem. I czy siądzie? Bayonet popiół nie ulepszono. Kurde, no co jest? No i to sobie damy razy 10 takiego talonika, no na crazy mode też, no co tutaj mogę poradzić, no. Jestem ciekaw, ile mi dropnie z tych 8,5 tysiąca serduszek. Nic nie ulepszono, dobra. Więc na sam koniec przechodzimy sobie w najlepszą zakładkę event miłosny. Wchodzimy sobie do Factory, skopiujemy sobie liczbę serduszek, wkleimy. No i widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i na sam koniec zobaczymy sobie Challengersi za 36 zł, czyli bardzo słabo. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia jutro. Siemano.